Jedziecie w trasę koncertową? Super!
Chciałybyśmy, ale jedziemy do pracy, żeby zapłacić za studio.
Jest taka fajna jak wszystkie wasze zajęcia? Niech zgadnę, jazda na jednorożcach, skakanie po łóżkach, próbowanie lodów?
Opiekunki na obozie pod gwiazdami.
O, fajnie!
Będziemy za wami tęsknić.
A my za wami nie! Dlatego, że jedziecie z nami jako podopieczne.
Nie wierzę!
<laughs> Nieźle.
<sighs>
Myślałam, że się ucieszysz.
A ja muszę cię rozczarować, bo jest mi smutno. Też chciałabym być opiekunką, jak wy.
Pakujcie się, musimy już ruszać! Woo! Jesteśmy na obozie pod gwiazdami! Zapraszamy do nas! <laughs> Czołem obozowiczki! Jestem Barbie, wasza główna animatorka. Będę zarządzać konkursem talentów i nadzorować różne aktywności.
Też jestem Barbie, animatorka od muzyki. Do, re, mi, fa, sobie. Wszyscy razem wieczorami pośpiewamy piosenki przy ognisku.
Jestem Rochelle. Ja zajmuję się sztuką. Ceramika, robótki ręczne, wyrażanie siebie. Chociaż nie ma za to odznaki. Jeszcze.
Jestem Daisy. Pewnie myślicie, że lubię przygodę. Macie rację. Będziemy pływać, wspinać się i bawić.
Wow! Do tego powitajcie gorąco naszą genialną szefową kuchni. Na obozie spróbujemy odkryć nasz potencjał, bo wszyscy tu jesteśmy gwiazdami.
A tu są małe gwiazdki. Przez cały dzień możecie bawić się w nowym domku.
Starsze obozowiczki to duże gwiazdy. Weźmiecie udział w trudniejszych aktywnościach i zdobędziecie odznaki.
Pora na obiad! Siadajcie ze swoimi gwiazdami i poznajcie się lepiej!
A pod koniec tygodnia wszyscy wystąpicie w super gwiezdnym
konkursie talentów!
Musimy się rozdzielić?
Oj, szybko kogoś poznasz. Pa!
Kolejny raz mój wiek jest dla mnie przeszkodą. Czemu nie jestem większa? Gdybym dostawała gwiazdkę zawsze, kiedy marzę o tym, żeby być dorosła, miałabym galaktykę. Chcę zwiedzić cały świat, tak wiele tam czeka mnie. Moje serce chce śpiewać tak. Czy los mi zechce dać wszystko, czego pragnę dziś? Wyznaczam sobie cel. Czy te marzenia spełnią się?
Gdybym mogła dostać gwiazdkę zawsze, kiedy marzę, żeby wreszcie być dorosła. Nieznanych przygód szlak codziennie daje znak. To przyszłość woła mnie, ja odpowiedzieć chcę przygodzie. Obietnic tyle w krąg, mam w sobie wielką moc. Czas mija, ale dłuży się. Kiedy już, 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 o, la, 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 dorosnę już, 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 o, la, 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 la. Nieznanych przygód szlak codziennie daje znak. Marzenia spełnią się, o tak, tak bardzo już chcę dorosła być.
Tu jesteś, Chelsea. Wydawało mi się, czy coś sobie śpiewałaś.
Nie, to pewnie sowa. Dzięki za pomoc.
Przegapiłaś pierwsze ognisko. Spójrz tylko, jakie piękne, rozgwieżdżone niebo.
Wow, ciekawe co to za gwiazdozbiór. Mały wóz? Orion? Klucz do szczęścia?
To zabawne. Nie mam pojęcia, co to, ale zbieramy się. Pora już do łóżka.
Serio? Mam się położyć? Na niebie pojawił się magiczny klucz. <gasps> Przecież mamy się tu otworzyć na nowe rzeczy. Wypowiem życzenie.
Lepiej uważaj, czego sobie życzysz, Chelsea. Chyba że naprawdę chcesz, żeby to się spełniło.
Chciałabym zamienić się miejscami z moją starszą siostrą. Nie. Jestem sobą.
Obudź się! Przespałaś budzik. To nie w twoim stylu, Barbie.
Ty jesteś Barbie.
Aha, ty też nią jesteś.
O, obie jesteśmy Barbie.
O.
Wszystko dobrze, Chelsea?
Chelsea? Chelsea! Chelsea! Twoje życzenie! Jestem tobą, a ty mną. Dlaczego cię to nie dziwi?
I tak mam sporo na głowie. Och, chociażby te piękne włosy. Uuu, jakie bujne.
Uwaga! Włosy lalek się plączą.
O, czekaj. Dzisiaj rządzę na obozie i mam próbę przed konkursem.
A ja mogę być beztroskim dzieckiem. Wystarczy, że wieczorem odkręcimy twoje życzenie. Zgoda?
O, ups. O. <laughs>
Czy one tańczą?
Ja nie znam takiej choreografii.
Pora na robótki, mała gwiazdko.
Pora na pracę, opiekunko Barbie. I lepiej się tym nie chwalmy. Pomyślą, że jesteśmy zakręcone jak serpentyna. O!
<laughs> Okej, myślałam o czymś takim i takim, i może takim, i jeszcze o tym, a potem o tym. Co ty na to?
Podoba mi się twój entuzjazm, Barbie, ale pamiętaj, że już mamy gotowy układ. Musimy go jeszcze dopracować. 5, 6, 7, 8!
Relaksik. Namaluję obraz, który zawiśnie w Luwrze.
Jeśli tylko przyjmą obrazy malowane palcami.
O, oczywiście! <laughs> Super! Malowałam palcami, jak byłam mała. Znaczy, kiedy byłam w moim wieku.
O, znowu musimy trenować.
Nie jest tak, że wstajesz rano i nagle wszystko umiesz.
Zdziwiłabyś się, jaka magia może zdarzyć się nocą.
Opiekunko Rochelle, namalowałam dużo obrazków palcami. Mogłabym spróbować czegoś innego?
Oj, przykro mi, Chelsea. Pędzle i płótna są dla starszych obozowiczek, które mają większe doświadczenie.
<laughs>
Uhu! Skończyłyśmy próbę!
Idę odzyskać swoje prawdziwe ja!
Malowanie palcami rzeczywiście pomaga zajrzeć w głąb siebie. To ciekawe.